Mój przyjaciel mówi mi, mordo się nie zmieniaj, bo zmianę nakazywać może ci tylko kolega. Przyjaciel mówi mi, że mam zajebistą Hondę. Kolega znów mnie pyta, czemu nie chcesz jeździć Rollsem? Odmawiam znów koledze, gdy chcę pożyczyć forsę. Drugiemu rzucam stówę, po czym częstuję go jointem. Mama mnie wciąż pyta, czemu zajmujesz się rapem? Nie wiem, mamo, tak podpowiedział mi przyjaciel. Dwa siedzenia w samochodzie, bo mi więcej nie potrzeba. Bo jak kogoś zabieram, to laskę lub przyjaciela. Ten stan bytu nie jest jak angielska pogoda, to się tak szybko nie zmienia, na to nerwów jest mi szkoda. Weźcie do mnie nie przyklejaj, ja powłoka teflonowa. Ty swoją zdrapałeś? Moja nowa. Jak chcesz wejść do pokoju, nie starczą ci czyste laczki. Zatruwasz mnie jak szlugi, nie jesteśmy z jednej paczki. Mój przyjaciel mówi mi,
Mój przyjaciel mówi mi,
nie możemy tylko śnić.
nie możemy tylko śnić.
Kiedy jak nie dziś?
Kiedy jak nie dziś?
Zrobimy ten dym.
Zrobimy ten dym.
Mój przyjaciel mówi mi, nie możemy tylko śnić.
Mój przyjaciel mówi mi, nie możemy tylko śnić.
Kiedy jak nie dziś?
Kiedy jak nie dziś?
Zrobimy ten dym.
Mój przyjaciel mówi mi, że potrzebuje milion i to teraz.
Zrobimy ten dym.
Talent jest jak diament, biorę go do jubilera. Rzuciłem to na szale, nic tu nie mam do stracenia. Rzuciłem dawno balet, niech mu będzie lekką ziemia. Mój przyjaciel mówi mi, że robi to z zajawy. Codzienne zabijanie wersów weszło mu już w nawyk. Kiedyś stał pod blokiem albo w miejscu dla zasady. Teraz blok pisarski to on niszczy dla zabawy. Mój kolega zapatrzony był na zielone chmury. Dostał zastrzyk forsy, teraz zbiera na faktury. Spalił wszystkie mosty, a budował tylko mury. Twierdza oblężona, w środku same szczury. Mój kolega nie zaprosił, nie. Mój kolega nie zadzwonił, nie. Mój kolega nie kolega, tworzy tylko schody. Mój kolega się wyjebał, nawet nie przeprosił. Mój kolega nie zaprosił, nie. Mój kolega nie zadzwonił, nie. Mój kolega nie kolega, tworzy tylko schody. Mój kolega się wyjebał, nawet nie przeprosił.
Mój przyjaciel mówi mi, nie możemy tylko śnić.
Mój przyjaciel mówi mi, nie możemy tylko śnić.
Kiedy jak nie dziś?
Kiedy jak nie dziś?
Zrobimy ten dym.
Zrobimy ten dym.
Mój przyjaciel mówi mi,
Mój przyjaciel mówi mi,
nie możemy tylko śnić.
nie możemy tylko śnić.
Kiedy jak nie dziś?
Kiedy jak nie dziś?
Zrobimy ten dym.
Zrobimy ten dym.